Tutaj. Czym jest agrocybernetyka? Dzień dobry. Zostałem poproszony przez Łukasza, żeby przyjść tutaj z takim tematem trochę innym. Trochę właśnie, może bym powiedział, lekko z domeny projektowania spekulatywnego, ale też czymś, czym ja się ostatnio dosyć intensywnie zajmuję. Bo oprócz tego, że ostatnio dosyć intensywnie zajmuje mnie tacierzyństwo, to w wolnych chwilach, mało jest tych wolnych chwil, dużo myślę i to, co wymyśliłem, to agrocybernetyka. I agrocybernetyka jest, jeżeli ktoś zada wam pytanie, czym jest agrocybernetyka, bo ja zadałem to pytanie ChatGPT Free, to nie do końca było to, jak ja o tym wstępnie myślałem. Agrocybernetyka jest jednym z kolejnych programów, inicjatyw, projektów, które realizujemy w ramach grupy roboczej. Mamy już Minimum Viable Utopia, taką bardzo fajną, ciepłą społeczność różnych ludzi, którzy zajmują się alternatywnym podejściem do internetu. Mamy odzież roboczą, gdzie próbujemy sami w sposób cyrkularny, etyczny produkować hipsterską, designerską odzież do pracy. Mamy też spotkania, mieliśmy spotkania wokół nowych, współczesnych technologii 2 lata temu w Hubraumie, gdzie spotykaliśmy się co 2 tygodnie i rozmawialiśmy o blockchainach, o solarpunku, o interfejsach i tego typu kwestiach. I dzisiaj przedstawiam wam kolejny taki mały program, który będziemy realizować w ramach grupy roboczej, który jeszcze troszkę jest w takich koncepcyjnych powijakach, bo on wystartował, prawdę mówiąc, 2 tygodnie temu, ale już zaczyna nabierać pewnych kształtów i już zaczynamy coś w tej kwestii robić. Więc mówiąc krótko, czym jest ta agrocybernetyka? I tutaj sięgnijmy, tak jak zostało nam to przykazane, na początku było słowo i słowo agros, kubernetes, tutaj ze starogreckiej, agros zresztą ma swoje, bym powiedział, źródła nie tylko w starogrece, ale w sanskrycie. Agros, które później przechodzi na angielskie acre, nasz polski znany ar, który można znaleźć na stronie Otodom, kiedy się szuka rozmiarów różnych działek i tak dalej. To wszystko ma swoje źródło w terminie agros, czyli tym pierwszym po lewej stronie, który, jak też kojarzymy z greki, oznacza przestrzeń. Agora to też ma podobne źródło słów z tym słowem. Dlaczego ja o tym mówię? Dlaczego ja lubię grzebać w etymologiach? Bo etymologie nadają znaczenie. To, w jaki sposób my myślimy o pewnych pojęciach, w jaki sposób my ustosunkowujemy się do tego, w jaki sposób one zaczynają stanowić dla nas pewną informację, która nas napędza do działania. I agros jest takim specyficznym pojęciem, bo podstawową funkcją rolnictwa dzisiaj jest produkcja żywności, Ale w tym kontekście przestrzennym. My wykorzystujemy skończoną przestrzeń planety Ziemi po to, żeby ona nas wyżywiła, wyżywiła całą ludzkość. Oczywiście, jeżeli będziemy myśleć o jakichś agrofuturyzmach czy agrokosmizmach, to myślimy o takich zagadnieniach jak terraforming, żeby zaraz na Marsie hodować ziemniaki, Wenus, czytałem książkę, można za 10 tysięcy lat, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, wystarczająco schłodzić na tyle, żeby tam też coś posadzić. Ja już tego nie doczekam, ale generalnie chodzi o ten gest, ten ruch zagrabiania przestrzeni, wkładania w nią w pracę po to, żeby uzyskać z niej pożywienie, energię do dalszego działania. Natomiast Kubernetes to starogrecki słownik marinistyczny, który dotyczy sterowania, sternika, zarządzania i o tym za chwilę powiem. My też bardzo często cybernetykę, gdzieś nam to się obijało, gdzieś to słyszeliśmy. Jest przecież Cyberpunk, który miał premierę parę lat temu. Kojarzymy te klimaty i tak dalej. Wiemy, że to coś związane z informatyką, ale w jaki sposób i też o tym za chwilę opowiem. Najpierw skupię się na tym agros, bo to jest kluczowe, żebyśmy dzisiaj zastanowili się, o co właściwie chodzi w tym jedzeniu. Ja oprócz tacierzyństwa na co dzień teraz zajmuję się bezpieczeństwem żywnościowym miast i systemami żywnościowymi. Jest to coś, co całkowicie pochłania moją uwagę w wolnej chwili. I widzę, jak ciekawe to jest zagadnienie, jak bardzo ono może być pochłaniające. I dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o takich trzech, w kontekście oczywiście rolnictwa, trzech kluczowych punktach wyjścia tego, jak te rolnictwo nas zmieniało, jak zmieniało naszą kulturę, jak zmieniało człowieka. Pierwsza rzecz, no to mamy 10 tysięcy lat temu przed naszą erą, tak słynny, znany żyzny półksiężyc, który nam się kojarzy z rzeką Eufrat i Tygrys, gdzie ludzie przestali funkcjonować w trybie koczowniczym, łowieckim, zaczęli uprawiać dzikie rośliny i zatrzymali się w miejscu. Przestaliśmy chodzić, zaczęliśmy budować miasta. Dzisiaj niestety ten obszar jest miejscem paskudnej wojny. To też jest ciekawe, że zataczamy właśnie w jakieś koło. Zaczęliśmy od tego miejsca, a dzisiaj najbardziej o to miejsce toczymy boje. Ale to jest to miejsce zatrzymania się. Tu się zaczyna agro, tu się zaczyna rolnictwo. Kiedy powiedzieliśmy sobie stop, zaczęliśmy wykorzystywać ziemię, zaczęliśmy wykorzystywać przestrzeń po to, żeby ona nas żywiła. Drugi istotny krok, jeżeli chodzi o rozwój rolnictwa, to rozwój miast. Coś, co zostało zapoczątkowane w Wielkiej Brytanii w XVIII wieku. Mówi się o brytyjskiej rewolucji rolniczej, która była takim prerekwizytem do słynnej rewolucji przemysłowej, gdzie wprowadzono pewną technikę rolniczą, która się nazywa uprawą norfolską, czyli odpowiednim dzieleniem pola. To jest taka bardziej rozbudowana trójpolówka, nie będę teraz wchodził w szczegóły. Niemniej to, co jest w tym wszystkim kluczowe, to to, że w pewnym momencie zaczęliśmy w naszej historii, w naszej cywilizacji, w naszej kulturze, w naszej historii kultury rozbudowywać miasta i czynić je zależne od zewnętrznych dostaw żywnościowych. W miastach trudno uprawiać żywność. To miasta nigdy nie będą w pełni samowystarczalne, jeżeli będziemy traktowali je jako takie mocne skurpiska ludzkie. Niemniej to jest też jakiś punkt, w którym z tego miejsca, które miało nas wyżywiać, bo wcześniej było tak, że każdy gdzieś tam miał sobie jakieś małe gospodarstwo. Oczywiście nie będę wchodził w historię tego, jak to u nas wyglądało z folwarkami i tak dalej, i tak dalej. W Panu Tadeuszu jest o tym też ładnie napisane. Ale bardziej idzie o to, że w pewnym momencie miasta zaczęły rosnąć, miasta zaczęły wymagać pożywienia z zewnątrz i pojawił się kryzys lat 60., gdzie nie do końca zaczęliśmy stać wobec, powiedziałbym, dużego ryzyka kryzysu głodu, kryzysu braku urodzaju. To jest też coś, co jest bardzo często związane z takim zagadnieniem, które nosi miano Zielonej Rewolucji. W latach 60. FAO, czyli Międzynarodowa Organizacja do Żywienia, wystosowała duży problem, bo z tego co kojarzę, w Ameryce Środkowej, w Meksyku pojawił się duży kryzys nieurodzaju i polegał on na tym, że cokolwiek tam zostało zasiane, upadało. Duża klęska głodu, wszystko się w jakiś sposób zaczęło rozkręcać. I wtedy Norman Borlaug, który dostał Nagrodę Nobla, zaczął wykorzystywać najnowsze osiągnięcia związane z genetyką, czyli coś, co już zaczęło być robione przez Mendla, który tam zestawiał ze sobą fasolki, prawda? To były fasolki u Mendla, z tego co kojarzę, tak. Czy groszki, już teraz. Generalnie coś, co bardzo szybko rośnie. Proszę, proszę. Groszek, to były groszki, dziękuję. Generalnie nie chodzi o to, że Borlaug przedstawił nam wszystkim tym, co jest GMO, bo GMO to jest troszkę zabawa z genetyką posunięta do skrajności, tylko raczej pokazał nam, że my jesteśmy w stanie sami hodować swoje odmiany roślin, odmian warzyw, odmiany pożywienia po to, żeby dostosować je do określonych warunków lokalnych. I dzisiaj, ja nie ukrywam, że jeżeli idzie o rolnictwo, nasiennictwo i hodowla roślin, to jest coś, co jest dla mnie najbardziej takim jarającym tematem w całym zagadnieniu. 10 lat trwało opracowanie swojej własnej odmiany pomidora, fasolki, groszku i tak dalej, bo te odmiany też cały czas się zmieniają, to cały czas ewoluuje i my widzimy, jak ten proces na naszych oczach zachodzi w rzeczywistości. Borlaug wprowadził właśnie nowy paradygmat myślenia o tym, jak możemy podejść do rolnictwa i on jest obecny z nami po dziś dzień. To też było związane z taką przemysłowym podejściem do sadzenia, z monokulturowym podejściem do rolnictwa, z centralizacją dużych gospodarstw w jedno miejsce. Dzisiaj ta postać jest różnie oceniana przez różne nurty i różnych myślicieli. I teraz to, na co chciałbym zwrócić uwagę, jasne, mówimy o jedzeniu.
Jedzenie to jest coś dla nas oczywiste. Mam nadzieję, że każdy i każda z nas zjadło dzisiaj śniadanie, więc mieliśmy już doświadczenie z jedzeniem. To jest jednak... Zdajemy sobie sprawę, że mamy problem z jedzeniem, jak jego nie mamy i zaczynamy odczuwać głód, ale generalnie to jest pewna oczywistość, że zawsze możemy coś przekąsić, na co dzień o tym nie myślimy. Ono skąd się bierze? Jedzenie jest też, można powiedzieć, mocno uwarunkowane i ugruntowane kulturowo. Co to znaczy? Ono służy nam do wyrażania swoich wartości, myślenia o świecie w taki, a nie inny sposób. W jaki sposób my poświęcamy naszą pracę, wysiłek po to, żeby zaspokoić swoje podstawowe potrzeby. To wszystko jest pewną decyzją etyczną, pewną decyzją moralną, ale jest też pewnym czynnikiem, który kształtuje nasz kulturowy światopogląd. To, co tutaj widzimy, to jest krowa. Krowy tak zazwyczaj nie wyglądają, bo to jest krowa wpisana w kwadrat. Dobra krowa, jakby to powiedział mój teść, to jest fajnie, ładnie wpisana w trójkąt, żeby wymiona tutaj podnieść. Natomiast to, co jest charakterystyczne, to się nazywa w internecie słynne brytyjskie czy angielskie kwadratowe krowy. Był taki etap właśnie w czasach rewolucji rolniczej w Wielkiej Brytanii, kiedy właściciele ziemscy lubili portretować siebie ze swoim tutaj żywym inwentarzem, żeby pokazać, jak tłusto i dobrze u nich jest. I to są bardzo często takie karykaturalne przedstawienia krów, gdzie głowy są małe, ale krowa jest sama obfita. To był w jakiś sposób wyraźnik mojego statusu majątkowego i podaje się do rzeczywistości. Kultura, to jest kluczowe. Chciałem to podkreślić. Jeszcze tak powiedziałbym dosadnie, że jakbyśmy się zastanowili, to całe nasze moralne uniwersum, w którym dzisiaj funkcjonujemy w Europie, niezależnie od tego, czy się odnosimy do niego pozytywnie czy negatywnie, obraca się wokół metafor jedzeniowych. To była kolacja, oni jedli. Ten pan pośrodku pojechał jeszcze mocno i powiedział, że jemy mnie. I tak dalej, i tak dalej. Gdzieś ta metafora jest cały czas obecna, cały czas możliwa. Tutaj też David Graeber, bardzo fajny myśliciel, zwraca uwagę na to, że właśnie jedzenie, wspólne jedzenie przy wspólnym stole jest jedną z najbardziej anarchistycznych czynności, jaką możemy wykonywać, bo każdy z nas poświęca się czynności, której każdy z nas musi się poświęcić, a jednocześnie zaczynamy prowadzić pewne kulturalne rozmowy wokół tego, co się dzieje. Niemniej podkreślam to, jak mocnym i istotnym czynnikiem jedzenie jest, jeżeli chodzi o kulturę. Jest taka świetna szkoła, świetna książka etyczna i moralna historia jedzenia, w której pojawiają się przykłady, jak to na przykład szef, żeby być szefem irlandzkiego klanu we wczesnym średniowieczu, na takiej kolacji, kiedy byłem zaprzysięgany na takiego szefa, przyprowadzano mi białą klacz, ja z nią kopulowałem, a potem musiałem ją zjeść. Więc znowu pojawiają się pewne takie mocne wątki kulturowe i one są dla nas oczywiste, one się w jakiś sposób wpisują. Ale dobra, tyle o jedzeniu.
No właśnie jeszcze jedna taka kwestia, skąd to jedzenie, skąd ono się właściwie wzięło? Pierwszy kryzys, wydaje mi się, pojawił się w trakcie COVID-u, gdzie ludzie sobie uświadomili, co jeżeli te półki pozostaną puste, co jeżeli odetniemy miasta od wsi, bo łańcuchy dostaw zostały w jakiś sposób zachwiane. Jest takie pojęcie jak agrarian mind, coś, co utraciliśmy. Utraciliśmy podstawową świadomość tego, skąd się bierze jedzenie. Ja jako typowy mieszczuch z Bytomia miałem taki bardzo naiwny model mentalny, że rzodkiewki rosną w pęczkach. Ja wiem, że to jest dziwne, ale jak ja widzę rzodkiewkę, to zawsze ją widzę w pęczkach. I jak wyjmowałem nasionko rzodkiewki, żeby ją zasadzić, to dopiero do mnie potem dotarło, że to nie jest możliwe, żeby z tego nasionka cały pęczek wyrosnął. To był taki moment wow, a tylko dlatego, że ja nigdy o tym nie myślałem, bo o jedzeniu się nie myśli, jedzenie się konsumuje, a o to chodzi, żeby zwrócić się w tą stronę. I tym jest właśnie trochę agrocybernetyka. Teraz trochę właśnie o tej drugiej, o cybernetyce. Mamy tutaj dwóch ziomków, Claude Shannon po prawej stronie i Norbert Wiener. Norbert Wiener uchodzi za twórcę cybernetyki. Claude Shannon również włożył duży wysiłek w to, czym ta dyscyplina może być. I cybernetyka jest właśnie, bym powiedział, dosyć takim mglistym dzisiaj dyscypliną. Jak zresztą autorzy, czy też znajdziecie to na Wikipedii, mówią, pewna dziedzina transdyscyplinarna czy interdyscyplinarna. Jeden z filozofów, których bardzo lubię, dosyć kontrowersyjnych, Martin Heidegger, kiedy już kończył swoją karierę, powiedział, że w tej chwili miejsce filozofii, która zaczęła się specjalizować w kognitywistykę, psychologię, socjologię i tak dalej, zajmuje właśnie cybernetyka, jako ta nauka kontrolowania, nauka spajania wszystkich innych nauk. I też cybernetyka rozwinęła się w jednej ze swoich odnóg w informatykę i tak dalej, i tak dalej, ale w czasach jeszcze z konferencji w Dartmouth, w której między innymi uczestniczył tutaj Claude Shannon, gdzie opracowywano pierwszy koncept sztucznej inteligencji, który różni się drastycznie od tego, jak dzisiaj sztuczną inteligencję pojmuje się w Dolinie Krzemowej, myślano właśnie o cybernetyce jako takiej nauce, która nie tylko dotyczy rzeczywistości cyfrowej, rzeczywistości informatycznej, ale również systemów biologicznych, przyrody i tego typu kwestii. Nie będę tu wchodził w szczegóły, ale takim, można powiedzieć, podstawowym założeniem, które stoi za cybernetyką, jest to, co my znamy z naszej pracy projektanckiej, czyli sprzężenie zwrotne, feedback loop, coś, o co bardzo często prosimy, dajcie nam feedback, dajcie nam feedback. To jest generalnie nic innego jak pewien obieg informacji, który wpływa na cały system. Przy czym tu jest takie bardzo mocne założenie, które nas powinno interesować w kontekście technologii informacyjnych, że informacja jest kontrolą. Jeżeli ja posiadam informację o jakimś zasobie, jeżeli ja posiadam informację o jakimś stanie świata, to ja się mogę do niego w jakiś sposób odnieść. Mam kontrolę nad swoim działaniem. Tym jest właśnie cybernetyka. Badaniem tego typu cykli, w jaki sposób informacje, które trafiają do systemu, zmieniają kształt całego systemu, a jednocześnie wpływają na pozostałe inne systemy, które są z nim w większy lub mniejszy sposób powiązane.
Tutaj właśnie sięgamy do czegoś, co, nie ukrywam, najbardziej mnie wkręci w tym od strony metodologicznej, do myślenia systemowego. Kiedy dzisiaj podchodzimy na przykład do projektowania modeli sztucznych inteligencji, to zaczynamy od czegoś takiego jak projektowanie ontologii, czyli w jaki sposób my wytłumaczymy maszynie, jak świat jest skonstruowany, jak zachodzą relacje pomiędzy różnymi bytami. Tutaj bardzo wysokopoziomowy schemat tego, czym właściwie jest myślenie systemowe. Kiedy przechodzimy od pewnych abstrakcyjnych pojęć i zawiązujemy relacje między nimi, a zarazem widzimy, w jaki sposób one nawzajem siebie weryfikują i sprawdzają. I teraz cybernetyka właśnie zajmuje się sprawdzaniem tych wszystkich, można powiedzieć, krótkich cykli na każdym z tych drobnych spięć, na tym, co się właściwie tutaj dzieje, analizie tego, żeby później w odpowiedni sposób przejawić to maszynie. No dobra, to było agro, to było cybernetyka, teraz agrocybernetyka w moim odczuciu, i to jest coś, gdzie ukierunkowujemy naszą inicjatywę, nasz program w kontekście pracy z grupą roboczą, zajmuje się właśnie analizowaniem systemów żywnościowych. Dzisiaj znowu bardzo naiwnie przychodząc do produkcji żywności, my postrzegamy ją w kontekście linearnym. Mamy rolnika, który coś produkuje, potem mamy szereg pośredników, a na samym końcu to trafia do sklepu. W tym przypadku myślimy raczej o bardzo mocnym, usieciowionym systemie bycie z mnóstwem różnych komponentów, które są od siebie współzależne. I cały problem polega na tym, że dzisiaj ten system nie do końca działa. My nie mamy problemu z głodem, my mamy problem z marnotrawstwem żywności. My mamy dużą nadprodukcję żywności. My grzejemy w ten system i on zaraz nam się wywróci. To jest wniosek wypływający z raportu, który został wykonany przez grupę doradczą dla Parlamentu Europejskiego. Nie mamy zrównoważonego systemu. Między innymi jednym z podstawowych problemów niezrównoważenia systemu jest dzisiaj produkcja i konsumpcja mięsa. To nie jest tak, to oczywiście to zależy, jakie mamy etyczne poglądy na to, że konsumpcja mięsa jest dobra albo zła, ale dzisiejsza produkcja mięsa masowa jest czymś, co wpływa na mocne niezrównoważenie systemu. Mięso jest za tanie, mięsa jest za dużo i to niestety jest coś, co może za chwilę przewrócić rowerek, na którym my wszyscy jedziemy. Jest to pewne zagrożenie, dlatego mówi się coraz częściej o programach zrównoważonego czy nawet regeneratywnego rolnictwa, które opiera się właśnie na myśleniu systemowym. Oj, przepraszam, coś mi się zrobiło. Proszę mi włączyć normalnie prezent. Już mam zejść? Ja już kończę. Michał, jeszcze mam 3 minuty i 9 slajdów, poczekaj.
Jeszcze 3 minuty.
No dobra. Jak to działa w agrocybernetyce? Kluczowym jest tutaj pojęcie cyklu, bo rolnictwo opiera się na cyklach. To jest zupełnie inny rytm pracy, który znamy z naszej codziennej pracy usługowej, kiedy siedzimy przy komputerach. No dobra.
Nawet jeżeli myślę o takim trybie agile'owym, to to też nie jest, tam pojawiają się rytuały, tam pojawiają się pewne powroty, ale to nie jest taki cykl jak w przypadku rolnictwa, kiedy my jesteśmy mocno zdeterminowani przez to, jakie są nasze warunki zewnętrzne. Jestem, tak jak Michał zauważył, po sezonie rolniczym, niestety 70% moich upraw zjadła zaraza ziemniaczana, ale udało mi się trochę pomidorów wyłuskać i cieszę się teraz na zimę, cieszę się teraz na jesień, bo już nie muszę grzebać w ziemi, ale mam czas, żeby przemyśleć swoje błędy i zaplanować ogród na nowo. I wiem, że zaraz mi się to znudzi, zaraz mi będzie znowu, będzie mnie rwało do tego, żeby włożyć ręce w ziemię. Cykle, czyli coś, co w jakiś sposób możemy zamapować, zbadać i sprawdzić w kontekście właśnie agrocybernetyki. W jaki sposób to działa. I tu się pojawia kolejny taki krok, który jest mocno związany z myśleniem spekulatywnym i też związany z solarpunkiem, o którym wiem, że na jednej z edycji tej konferencji opowiadała Kasia Janota z grupy roboczej. Solarpunk jako taka radykalna nadzieja, próba implementacji technologii w dobry sposób po to, żeby ona nam pomogła uniknąć katastrofy, która... No dobra, nie oszukujmy się, widzimy, co się w tej chwili dzieje na świecie. Trudno nie być dzisiaj doomerem, że tak powiem. Preperstwo to jest też inne zagadnienie. Solarpunk też w moim odczuciu bardzo mocno nawiązuje do tego bardzo oczywistego elementu, jakim jest słońce, bo my dzisiaj też funkcjonujemy w dużej mierze dzięki temu, że mamy słońce, dzięki temu, że planeta Ziemia, która kręci się wokół tego słońca, w jakiś sposób nas sobie na nim wyhodowała. To, że my mamy technologię, to nie jest tak, że my ją dostaliśmy od kosmitów, chociaż znajdziemy na przykład Däniken sądzi, że tak było, co byłoby dosyć ciekawą teorią, ale przyjmujemy, że całkiem prawdopodobną teorią jest to, że jednak technologia jest pewnym czynnikiem kulturowym, który sami sobie wypracowaliśmy na drodze szukania, rozwiązywania problemów, które spotykamy na Ziemi. Ta cykliczność jest wpisana w to, w jaki sposób my jako ludzie funkcjonujemy, nie od tych 12 tysięcy lat, kiedy działa rolnictwo, tylko od samego początku naszej ewolucji, kiedy zaczęliśmy myśleć o kulturze, czy w ogóle o niej mówić. To, co jest kluczowe, jeżeli myślimy w kontekście rolnictwa, to ono jest mocno zlokalizowane i w Polsce cały sezon wegetatywny to około 230 dni, w zależności od tego, czy mówimy od północy, czy o południu. W górach to już w ogóle tam się liczy w 170 dniach. Co to znaczy, że jesteśmy w stanie w ciągu 170 dni dokonać pewnej uprawy, rozwinąć roślinkę. Warunki są takie, że cykl wegetatywny w Polsce zaczyna się od powyżej 5 stopni Celsjusza, a zamyka się poniżej 5 stopni Celsjusza. Można w Polsce sadzić pomidory, jeżeli będziemy je sami wcześniej inkubować w domu, w domowych warunkach. Znowu dobre miejsce do tego, żeby zacząć kontrolować, jak to płynie. I tutaj się pojawia bardzo mocny, bym powiedział, taki wkręt solarpunkowy w to, czym jest agrocybernetyka i w jaki sposób my podchodzimy, w jaki sposób my o niej myślimy. Gdzie przywracamy technologię, w tym takiej, sięgamy po takie źródłowe myślenie o cybernetyce, jako o pewnej badaniu przyrody, badaniu cykli, które zachodzą w przyrodzie, a następnie staramy się je przerzucić na myślenie w kontekście technologii informacyjnych. Pojawiają się tu takie zagadnienia jak permacomputing, pojawiają się tu takie zagadnienia jak low-tech, czy serwery, które są napędzane chociażby energią słoneczną, gdzie takim spekulatywnym ultimate goal, że tak to nazwę, agrocybernetyki jest postawienie zdecentralizowanego serwera napędzanego tylko przez ziemniaki, czyli coś, co jest w jakiś sposób autoteliczne. Jeżeli was to interesuje, jeżeli chciałybyście wejść to głębiej, to mamy naszą stronę internetową. Jako grupa robocza dostaliśmy rezydencję w Aptece Designu na Wesołej i w najbliższych miesiącach na pewno będziemy chcieli ruszyć z programem odnośnie ogrodnictwa miejskiego, w jaki sposób praktykować ogrodnictwo miejskie, w jaki sposób zacząć robić ogrodnictwo miejskie, co to właściwie znaczy. Jesteśmy jeszcze, tak jak mówiłem, trochę po powijakach koncepcyjnych, ale już zawiązujemy pewne siatki. Generalnie naszym celem ostatecznym jest to, żeby zbudować fajną, porządną farmę najpierw na Księżycu, a potem kolejne pokolenia na Marsie, na Wenus i tak dalej. Przy czym nie traktując tego jako kolejnych planet B, tylko raczej, żeby mogliśmy tak w taki Star Trekowy sposób space is the final frontier, które należy ostatecznie gdzieś pokonać. Dziękuję bardzo. Michał, pytania. Dziękuję.
Kuba Kulesza.